Cześć, tu Beata. Dziś mamy środę, a skoro środa, to czas na kolejną talię. Tarot był w ubiegłym tygodniu. Jeżeli nie widziałaś tego wideo, nie widziałeś tego wideo, to serdecznie Cię zapraszam. Tym razem czas na wyrocznię. I jest to taka szczególna wyrocznia. Po polsku te karty nazywają się Karty Uzdrawiającej Mocy. Oryginalny tytuł tej talii to Medicine Cards. Ja pamiętam, że bardzo chciałam tą talię gdzieś nabyć i tak szukałam, oglądałam, nawet kiedyś znalazłam, ale była na mojej wishliście, ale jakoś tak nie złożyło się, albo jakoś, nie wiem, czekałam i któregoś razu te karty po prostu przyszły do mnie, bo dostałam je w prezencie. To jest, jak widzicie po pudełku, to jest talia już naprawdę dosyć wiekowa. Ona została wydana w 98, nie, w 99 roku i dobrze mówię? Chyba tak. I trochę już lat ma i to jest ta oryginalna talia z tamtych czasów, więc naprawdę to pudełeczko jest takie troszeczkę dobite, co nie zmienia faktu, że talia jest obłędna. Ma takie dwie części, zaraz o nich opowiem. Mam oczywiście do tych talii taką wściekłą fioletową książkę i są tutaj opisane wszystkie, wszystkie zwierzęta. Zresztą w książce są też zobrazowane te karty, więc można je zobaczyć. Generalnie jest to karta, jest to talia pracy ze zwierzętami, z energią zwierząt. I jakiś czas temu już zaczęłam tak bardziej w tę stronę uzdrawiających mocy, właśnie praca z wewnętrznym dzieckiem, ale też z tym zwierzęciem mocy, którego wiecznie poszukujemy. Jakoś te talie chyba w taki sposób do mnie przychodzą. Talia została stworzona przez Jamie Sams i Davida Carsona i naprawdę jest piękna, jest bardzo taka w punkt, naprawdę bardzo w punkt, bardzo ładnie są opisane tutaj w tej książce wszystkie zwierzęta. No może nie wszystkie, bo oczywiście, że tu nie są wszystkie, ale bardzo ładnie są opisane. Opisana jest legenda tego zwierzęcia, jak gdzie tam w różnych stronach świata są, jak one są postrzegane. Jest też tutaj pokazane, opisane, jak można wykorzystywać kiedy tą energię i jak to wygląda przy okazji wyzwania czy cienia. Więc naprawdę świetnie jest to tutaj opisane. Talia, jak wspomniałam, jest podzielona na dwie części, ale najpierw pokażę Wam te wściekłe okładki. Książka jest taka, a okładki są takie. Jak bardzo na czasie, prawda? Chociaż ta talia naprawdę ma już trochę lat. Więc takie są okładki. One są dosyć długie, te karty. Ja ich nie kolorowałam, nic z nimi nie robiłam.
Ale uważam, że jest naprawdę bardzo niesamowita. I tak wyglądają wszystkie karty. One mają różne tutaj totemy, różne elementy zawarte. Zaraz pokażę te karty, ale mają też, nawet nie wiem ile, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9 kart pustych, dodatkowych. Gdybyśmy chcieli dorysować i dopisać, wybrać dodatkowe zwierzęta, których nam brakuje, a które bardzo chcielibyśmy tutaj zrobić. Myślę, że ta podróż też polega na tym, przez tą talię, że jeżeli akurat pracujemy z jakąś energią danego zwierzęcia, to możemy sobie wtedy tą kartę tutaj dorysować na tej karcie te elementy. Mamy tutaj kilka różnych kart do wyboru, więc absolutnie można to zrobić. I wtedy opisać, znaleźć różne źródła i wtedy możemy pracować również z kolejną kartą, więc 9 kart jest tutaj dodanych, które można wykorzystać do tego, żeby pracować z nimi. Moja talia, jak już wspomniałam, jest w języku polskim. Pierwszy raz ją widziałam w języku polskim, ja ją widziałam tylko w języku angielskim. To jest czapla. A są naprawdę niesamowite te karty, bardzo ładnie można z energią zwierzęcia pracować. Jak trafimy na jakieś zwierzę, które akurat, nie wiem, jakoś przywoła, to spróbuję przeczytać chociaż jakiś fragment. To jest list. Te karty są naprawdę szczególne. One są spokojne, one są takie zrównoważone. W ogóle ta talia, czyli karty uzdrawiającej mocy, jest moją talią wyroczni na sierpień, więc jeżeli macie ochotę, to koniecznie zapiszcie się na newsletter, bo tam raz w tygodniu, w poniedziałek leci do Was wyrocznia, gdzie możecie sobie wybrać jedną kartę i na końcu tego maila są te trzy karty opisane i wtedy można zobaczyć, jak z taką energią pracować. Ja co miesiąc kartę wyroczni zmieniam, więc naprawdę bardzo fajne przesłania, bardzo taka energia, która jakby wpada nam głębiej do naszego wnętrza i możemy z nią pracować. Bardzo ładna karta. Ryś. Więc serdecznie zapraszam na mojego bloga, tam można zapisać się na newsletter i raz w tygodniu będziecie dostawać takiego maila, bo to jest coś naprawdę fajnego. Jakiś czas temu, pamiętam, pracowałam z energią pająka, więc te karty są naprawdę świetne. Serdecznie Wam polecam przyjrzeć się ważka, przyjrzeć się tym kartom, jeżeli ich poszukujecie. Mówię, w języku polskim to ja ich nie widziałam. One są przede wszystkim w języku angielskim, w różnych miejscach mogłam jeszcze je znaleźć. Nie wiem, czy wyglądają dokładnie tak samo, ale prawdopodobnie tak, no bo nie wiem, chyba że okładki by się zmieniły i nie wiem, czy te nowe talie będą miały te dodatkowe karty, bo to jest pierwszy raz. Dobrze. Mamy orła z numerem 1. Dlaczego nie? I tak chciałam Wam przeczytać coś na temat tego orła.
Okej. Co my tutaj mamy? Posłuchajcie tego. Jeśli orzeł majestatycznie szybuje wśród Twoich kart, jest to wskazówką, abyś odnowił więź z żywiołem powietrza, przez co należy rozumieć sferę umysłu, a w tym wypadku jego wyższe poziomy. Mądrość przychodzi w różny sposób, niekiedy dziwny i zagadkowy, ale zawsze ma związek z twórczą siłą wielkiego ducha. Jeśli szedłeś w cieniu przeszłości, nie podoba mi się, że tu jest tylko i wyłącznie rodzaj męski. Jeśli szedłeś w cieniu przeszłości, orzeł przyniesie ci oświecenie. Nauczy cię, chyba się zgubiłam, nauczy cię podnieść wzrok i sercem dosięgać słońce. Pokochać zarówno cień, jak i światło. Dostrzeż piękno i w jednym, i w drugim, a ulecisz jak orzeł. I tak przejdziemy sobie szybciutko do tego, jeżeli stosujecie karty odwrócone, bo tutaj rzeczywiście też jest to zawarte. Jeśli wyciągnęłaś orła, czy wyciągnąłeś orła w pozycji odwróconej, oznacza to, że zapomniałeś o swojej mocy i związku z Wielkim Duchem. Może nie zdołałeś dostrzec światła, które zawsze świeci ludziom dążącym do oświecenia. Miłością ulecz złamane skrzydła. Orzeł w tej pozycji uczy cię, abyś kochał siebie tak, jak kocha cię Wielki Duch. To jest tylko malutki fragment, który przeczytałam, tu kawałek i tu kawałek. Tego jest trochę więcej, więc na każde z tych zwierząt są jakieś dodatkowe wskazówki i pięknie można je wykorzystać. Naprawdę serdecznie polecam. Jeszcze kilka kart Wam pokażę. Motyl. I jeżeli szukacie talii, nawet w języku angielskim, bo to nie ma znaczenia, oczywiście o ile znacie angielski, jeżeli szukacie talii, która nie jest taką nowoczesną wersją, ale właśnie taką starszą, która ma i nie odstraszają Was takie kolory, chociaż ja kocham czarny, ale jakby ta talia jest dla mnie naprawdę bardzo ważna, to polecam serdecznie przyjrzeć się tej talii. To jest taka łagodna, spokojna energia zwierząt, którą można pięknie wykorzystać do tego, żeby pracować nad sobą, żeby radzić sobie z różnymi rzeczami. Więc ja wiem, że jest wiele różnych talii, ja sama mam kilka różnych talii, ale ta jest dla mnie naprawdę szczególna. Być może dlatego, że tak długo miałam ją na mojej wishliście, jakoś jeszcze się nie zdecydowałam wtedy, a w zeszłym roku dostałam te karty w prezencie. Ja dostałam wtedy kilka talii w prezencie i na szczęście dostałam je również z książką, więc to jest coś pięknego, bo można wtedy bardzo ładnie pracować z energią zwierząt. Polecam przyjrzeć się, jeżeli nie tej, to jakimś innym taliom, które mają energię zwierząt, bo Poszukanie swojego zwierzęcia mocy jest naprawdę ważnym elementem na miesiąc, na tydzień, na dzień. Jeżeli potrzebujemy, serdecznie polecam. I ta talia naprawdę jest do tego świetna, moja wiekowa, już pudełko takie zużyte, karty uzdrawiającej mocy, a oryginalnie one nazywają się Medicine Card. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Pozdrawiam. Pa!